No, dzień dobry Państwu. No, dzisiaj, proszę Państwa, jest dzień piękny na Gdańsku. Słońce świeci, bo wczoraj padało cały dzień. Ale chciałem powiedzieć a propos tego, co się dzieje na tym świecie, czyli w Polsce. No, wczoraj się zaczęła konwencja Prawa i Sprawiedliwości, a dzisiaj jest specjalne posiedzenie trzech partii i robią z tej partii, przerabiają na jedną modłę, czyli będzie jedna partia, a kto będzie przewodniczącym, tego jeszcze nie wie nikt, bo na razie się łączą. No być może już nie będzie to Donald Tusk, ale niejaki Sikorski może być nawet i premierem, bo tak zapowiadają, że, że nawet Sikorski może tam zostać szefem tej nowej partii, którą dzisiaj sklecono z tych trzech partii. No to jest wiadomo, no. Manianę trzeba zrobić. dwadzieścia pięć lat działa Platforma Obywatelska, więc teraz będzie działać jakaś platforma wiejska, czy miejska, nie wiem jak oni to nazwą, czy koalicja, miała być koalicja, bo była koalicja, więc tą partię chcą przepoczwarzyć na inną partię i oczywiście z tymi samymi twarzami, no bo jak inaczej będzie. Także to jest taki kamuflaż, prawda? Kamuflaż tuskowy. Taki kameleon Tusk się przepoczwarzy, no i będzie wtedy rządził z tylniego siedzenia na przykład, bo może być, prawda, taka sytuacja, że ten Sikorski będzie tym szefem, Trzaskowski będzie wiceszefem, a Tusk będzie tylko premierem, albo nie będzie premierem. Jak go nie wybiorą na premiera tamtej partii, no to nie wiadomo, bo ta największa partia zawsze ma premiera. No. I co będzie dalej, to nie wiemy, bo jeszcze nie wiadomo, co zrobi Hołownia i jego ludzie. Bo Hołownia ucieka do N Z-u. N Z-u. Więc jak zostawi to Hołownia tą partię trzecią nogę i co będzie? I wtedy już nie wiadomo, i nie pozbierają się, bo jeżeli oni nie, nie będą chcieli popierać tej, no tej, jak to się nazywa, nowej, nowej tej partii, która nie wiem jak się nazwie, to co będzie dalej? Tego nie wie nikt. Co będzie dalej? Tego nie wie nikt. Proszę Państwa, czy Sikorski będzie premierem, czy nie? Czy może Tusk pojedzie do Unii, bo on by tam chętnie do Unii znowu powrócił, na jakieś stanowisko komisarzowe. Pożyjemy, zobaczymy. Heh. Tak to wygląda. No niestety tego nie wiemy, co się stanie, to się stanie, mocium panie. Także tutaj no, są drzwi otwarte. No nie wiem, jak się ta nowa formacja nazwała, bo jeszcze dzisiaj mi nie doniesiono. Jak wieści mówią, że może być to Koalicja Obywatelska, koalicja, no Platforma Obywatelska, Koalicja Zjednoczona będzie jakaś tam. Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Proponuję tą nazwę. Ahoj. Dziękuję. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, bo to już było. Potem było S L D, też się zjednoczyło. No i co teraz?